Rozpytywano mnie, czy jestem gotowy przeprowadzić zamach stanu, bo do tego to się sprowadza.
Nazwiska, panie marszałku, to jest poważna sprawa.
W, przyjdzie czas, że i o tym będziemy rozmawiać.
W pamiętnikach pewnie, tak?
W pamiętnikach, natomiast nie, zamachu stanu ze mną się nie zrobi. Ja to nazywam zamachem stanu.
Był tak grubej historii.
To oczywiście nie wypełnia kryteriów prawdopodobnie prawnych zamachu stanu, ale ja mówię o zamachu stanu, mając na myśli sytuację, w której prezydent został wybrany, a ja mówię, no nie podoba mi się ten prezydent, to może ja go nie zaprzysięgnę, pobędę sobie prezydentem, bo przecież takie były koncepcje, no przecież pan to czytał, tak? Hołownia nie będzie miał wyjścia, słyszałem, zrobi przerwę i wtedy jakby zostanie mu to podane na tacy, wtedy mu się wjedzie z tymi ustawami, on je szybko podpisze, a później zrobi wybory.
Zrobi przerwę.
I ja im tym, którzy do mnie przychodzili z tym, mówię, a wiecie, politycy, prawnicy, różni ludzie, którzy byli, ja to rozumiem, sfrustrowani wynikiem wyborów prezydenckich, ale z tego powodu, że wygrał nie ten kandydat, który mi się podobał, nie wynika, że, że można państwo zawiesić.
Ale kto do pana przychodził? To jest kluczowe.